Nie wstydź się uczyć nowinek technologicznych od swojego dziecka. No i co będzie? Był na gwarancji? A ja wiem, ty trzymasz paragony. Gwarancja już się skończyła. Kupiliśmy go 7 lat temu. Taki fajny ekspres. I co? Mam kawę w szklance parzyć. – Co się stało? Umarł kto? – Ekspres do kawy. – Się spajczył. – I mam je żal. – To oddajcie do serwisu. Niech naprawią i po chłopocie. – Córuś, jaki serwis? To jest stary ekspres, siedem lat temu kupiony. Nikt go nie serwisuje. – Pewnie nikt. – Możecie tu podejść? Serwis ekspresów jest na naszym osiedlu. Pięć minut drogi stąd. O, tu macie telefon i godzinę otwarcia? Wycena robią gratis. Jeśli chcecie, podejdę do nich z tym ekspresem i zapytam, czy to da się naprawić. Dziecka, skąd ty to wszystko? Z netu, tato, znetu.